Witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku z Mount & Blade Ogniem i Mieczem. Tam widzę, że Starachowice zostały spalone, Lublin został zdobyty przez Szwedów. O, oblegany jest. Pojedźmy tam. A my przegraliśmy na... Gonią nas. Husarzy. Dobra. To chyba jest na serio nasze wyniszczenie. Oni na serio chcą nas wyniszczyć. Husaria nas dopadła. Zdrajcy. No i już. Stracimy większość. Dobra. O, kto to? Wojewoda. Ty, będzie atak na Lublin. Dobra, my pojedźmy do Warszawy i się tam musimy podrekrutować oraz... Bo ile mam pieniędzy w ogóle? Nie no, trochę mamy. Ale trzeba się... Ale może odbiją Lwów. Znaczy Lwów, kurczę. Lublin. Lwów to mamy. Króla nie mam. A nawet nic nie mogę sprzedać. A no właśnie. Karczma? Mam więźniów. Ktoś potrzebuje? Podróżnik, księgarz, pośrednik, o. O, Jo, ale drodzy są. Ile mam pieniędzy? Bo nie sprawdziłem. A, no ja tam... Coś dodało, ale nie do końca. Najemni pikinierzy. O, za stóweczkę idziecie? Dobra. Jak tam z kosztami? Dobra, przenocujmy jedną noc. Zaraz zobaczymy, czy odzyskamy Lublin, czy jednak go stracą. Oho. Oj, nie, nie. Jesteście za szybcy. Dobra. No chcesz się bić, to się bijmy. Utrzymać pozycję. Strzelać bez rozkazu.
Oni mają chyba broń palną, to atakować, atakować, atakować. Zapomniałem, że oni mają broń palną. A i tu jeszcze jest kawaleria. Taka. Kurczę. I oni dosyć wolno idą. Dobra. O, tu jest ich generał. Jakby jego... Dobra, padł ich. Padł ich główny dowodzący. Teraz będą trochę nijako. Znaczy trochę nijako. O, jedźmy, jedźmy. Dobra. Tracimy sporo, sporo ludzi. Jednak chyba to, że ich generał był nam na rękę, bo on ich trzymał w szyku. Tak to ruszyła hołota. A, tylko ja zostałem. No to super. No to super. Trafienie do niewoli. Do twierdzy. O! Udało nam się. Ojej, dobra, do jakiejś twierdzy Ładyń. Ładyń, dobra. Ile mamy pieniędzy? Niedużo. Straciliśmy... No nie tak No nie. Aha. O nie! Tylko jeden? Nie, dwóch jest. No. Dobra. Podejdę. No nie, dwóch. No i git. Dobra. Moja postać awansowała, dobra. Walka wręcz. Broń palna. Dwuręczna, nie wiem.
Atletyka może się przydać i nie wiem, użyjmy tu w intelekt i użyjmy to w szkolenie. No szkolenie bym dał, dobra. Nasz oddział, coś, nic, dobra. O, Lublin został odzyskany. Przynajmniej to. O, najemna lekka kawaleria. Teraz tak pod kawalerię widzę, że idzie mój oddział. O, pieniędzy nie mam. Ruszajmy. Może nie poumieramy, to byli tam jacyś ten. Nie czytałem, kto to dokładnie jest. O, uwaga. Kurczę. Dobra, to was to trzeba potraktować odpowiednio. Dobra. Szarża. O, mogło się źle to skończyć. Pikinierów widzę, że jest. Dobra. Czy no pikinierzy to ogólnie są problemem dla kawalerii. Dobra, oberwał. Dobra, jeden padł. No i wygraliśmy. Idźmy na rynek, na broń. Za ile to sprzedamy? Ej, nawet dobre, nawet dobrze. I do karczmy. Ktoś coś? Najemna kawalerzyści. Bardzo dużo tych kawalerzystów najemnych. Nie no, to będzie większość naszych tych funduszy. Aż tak na kawalerii polegać? Nie, no dobra. Trzeba podrekrutować ludzi w ogóle. Więc widzimy się, widzowie, jak już porekrutuję tutaj ludzi z okolic. No, trochę dużo siły, a ile tu? 72, ja cię. Pułkowniku, trochę niewyszacowane te liczby. Jakby inni jeszcze pomogli tutaj, o. Przyszli z pomocą. No to wtedy można by było. O, najemni ten, podróżnik.
No i dobrze. Mamy nawet dobrą armię. Możemy teraz iść i... Nie wiem, co robić. Nie wiem, będziemy tutaj wnerwiać... To nie są, to są kozacy. No powstanie hetmańskie tutaj będziemy, o. Ale bym się na nich zemścił. O, dezerterzy jacyś. Chłopi. O, no to... Jakieś chłopstwo, co to jest? To dałoby radę. O. Pomóżmy naszemu patrolowi. No i husaria tu jest, dobra, no to damy radę. A tu nagle wychodzimy za murka i nagle kawaleria w nas... Znaczy kawaleria, a tu strzelcy w naszą stronę. No właśnie, <laughs> o tym mówiłem. Tylko że ich jest czwórka, to się ich pokona. A ja też zaszarżuję, dobra. Też tak zróbmy. Dobra. Tyle było z mojej szarży. <laughs> Ja cię. Nie no, beznadziejnie. Aha, Lublin został odbity. Przez generał Gustaw Ho... Nie no. Jak to? Jeszcze tam chyba nową miejscówkę zajęli, nie wiem, Kowno tam... Aha, mam zanieść jakiś list. Ale nadal się nie widziałem, co się z królem stało. Nie wiem, gdzie jest teraz... Aha, nie wiem. To jeszcze masz do mnie pretensje, że nie wezmę ci listu. I jeszcze nie wiesz, gdzie jest ten... Zamoż... Gdzie to jest? Zamosze. Oho. Tu jakaś bitwa się toczy. Dobra, zobaczmy, gdzie to jest, bo będę musiał tam jechać. Informacje. Pokaż na mapie. Dobra, widzę, widzimy się, jak ja tam dotrę. A nie lepiej... Aha, nie, bo oni... Oni są na wzgórzu, dobra. I strzelają.
Ja kogoś zabiłem? Trafiłem kogoś i Jo! Panie Michale, nie spodziewałem się tego po panu. Jesteś lekką kawalerią, strzelaj! A, konia zabij. Dobra. Dogonię, dogonię go. Nie! Uciekł mi. Dobra. Aha, bo to jest odnośnie innej misji. To nie jest list. Okej. No i tak to tam pójdę, bo tam jest jakieś zadanie. Okej. Trzeba pokonać rozbójników? Ej, no dobra, no to jest proste zadanie. To jeszcze zarobię na tym. Dobra. O kurczę, ale poleciał. O, ale sobie daliście radę. I to jeszcze Barbara tak go pobiła. O co chodziło? Dostarcz towary. Chcę, aby przywiózł worek soli, a zostać... Przywiózł. Sól. No to sól będzie gdzieś tam pod tym. Sól będzie gdzieś tam pod nadmorzem. Zapewne. No zobaczmy, ile po tutaj chodzi. Albo pod Smoleńskiem. Zobaczmy, po ile tutaj chodzi sól. Lublin nadal jest. <laughs> Jać. Tu macie sól. Macie jeden worek soli. Jeden worek soli. Nie no, zawsze coś. Nie, dobra, do Krakowa lecimy. Kupić sól. Nigdzie nie ma soli. Kurczę, sól się skończyła. O, Kijów. Oblegacie Kijów? Ała. Jebnąłem się. Aha, że w wiosce są rozbójnicy. Myślałem, że ci, co tam biegli. Już wam pomagamy. Ewidentnie tutaj lubią się położyć, tak. Panoszyć rozbójnicy w tych okolicach. Przedtem mnie tutaj zaatakowano, a teraz się chowają po wiosce i atakują. O kurcze!
Kurczę, ale nas ostrzeli. Dobra. Sił to będzie dobrze. Dobra, padł. Koszty można wliczyć tam. Mniejsze koszty będą. O! Idealnie. Wyminięte. Nie, nie, nie wycofuj się. No i już, pokonani. Koszyk jabłek dostałem. Chyba już zrobiłem te takie główne zadania, można tak powiedzieć. O, możemy ich na weteranów, a tutaj na muszkieterów. Ile ja mam pieniędzy? Nie no, dobre pieniądze.
Out for a stroll, are we?
Dobra, zaatakujmy ich. O, oni są tu. O, Barbara biegnie z kijem na niego. I w sumie to dzisiaj zrobiliśmy sporo, widzowie. Pomogliśmy Zamościowi bardzo, <laughs> byliśmy w niewoli. Zrekrutowaliśmy dosyć porządną armię. No to co, widzowie, to chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. W następnym ruszymy tam pomóc może coś na Ukrainie dzisiejszej. Ale no cóż, to na tyle w dzisiejszym odcinku, widzowie. Ja się z wami żegnam. Tu macie mój kanał, tu moje poprzednie odcinki. I do zobaczenia. Cześć!